No, cześć, maleńka. Masz ochotę na podróż do Rio de Janeiro?
No, właśnie dostałem es em es a od Janka. Znowu tam, tam stał z tą miską i obok niego uczniowie i zobaczyli Jezusa i nagle za nim pobiegli. Oczywiście, ale za mną już nikt nie chce biec. Nawet jak się uczeszę i przygotuję. A obiecał mi, że zaprosi ich na herbatę. Myślałby to. No rozumiem, no może, może przesadziłem z tym Rio de Janeiro.
No, cześć, maleńka. Masz ochotę na podróż do Rio de Janeiro? Gwarantuję. Niezapomniane chwile. <laughs>
Każdemu się zdarza. Już ja ci pokażę w następnym odcinku, jaki jestem niesamowity.
Mojżesz o nim pisał. Jezus z Nazaretu, on tam jest.
Z Nazaretu?